Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres. Urodzony 30 października 1882 roku w Poznaniu Günther Adolf Ferdinand Hans von Kluge to niemiecki feldmarszałek, o którym stosunkowo rzadko się wspomina, a szkoda, bo to właściwie bardzo ciekawa postać, o której chcielibyśmy Państwu dzisiaj kilka słów opowiedzieć. Tradycje rodzinne odcisnęły spore piętno na drodze kariery Günthera. Jego ojciec, Max von Kluge, był pruskim generałem, który za swoje zasługi wojenne otrzymał tytuł szlachecki. Sam Günther bardzo szybko związał się z armią i od 22 marca 1901 roku pełnił służbę jako oficer 46. Dolnosaksońskiego Pułku Artylerii Polowej. Gdy wybuchła I wojna światowa, von Kluge pełnił służbę jako sztabowiec. Nie uchroniło go to jednak przed piekłem wojny, ponieważ został ciężko ranny pod Verdun. Stosunkowo szybko powrócił do służby, a jeszcze szybciej awansował, żeby od 1923 roku pracować w Ministerstwie Reichswehry, a potem dowodzić trzecim pułkiem artylerii w Żaganiu. Jego kariera nabrała jednak prawdziwego tempa dopiero wtedy, kiedy do władzy doszedł Adolf Hitler. W grudniu 1938 roku został generałem artylerii oraz głównodowodzącym Heeresgruppe 6 i bierze udział w zajmowaniu Sudetów. Wyróżnił się także w trakcie wojny z Polską, za co został awansowany do stopnia generała pułkownika. Kilka miesięcy później, podczas ataku na Francję, również nie próżnował, co doprowadziło do tego, że 19 lipca 1940 roku otrzymał promocję na stopień feldmarszałka. W czasie agresji na Związek Radziecki był dowódcą czwartej Armii i jako jeden z nielicznych mógł obserwować Kreml na własne oczy, choć co prawda przy użyciu optyki. 16 grudnia 1941 roku objął dowodzenie nad grupą Armii Środek. Niecały rok później, w swoje 60. urodziny, jak podaje oficer sztabu generalnego Philipp von Boeselager, von Kluge otrzymał telefon od samego Hitlera. Odbyli oni wtedy stosunkowo długą rozmowę, pod koniec której Hitler rzucił: a w ogóle, panie feldmarszałku, pozwoliłem sobie podarować panu za pańskie zasługi dla Rzeszy Niemieckiej 250 tysięcy marek. Do widzenia, panie feldmarszałku. Czy to było dużo pieniędzy? Gdybyśmy wzięli pod uwagę przeciętny żołd przeciętnego szeregowego Wehrmachtu, bez żadnych dodatków oczywiście, to na takie pieniądze musiałby służyć no troszeczkę ponad 176 lat.
No. Ktoś, kto miałby ćwierć miliona marek, mógłby kupić coś koło, no niecałe 676 ton chleba. Albo na przykład niecałe 1389 ton ziemniaków. No. Albo niecałe. No ale już wróćmy do naszego tematu. Dalej od 3 lipca 1944 roku von Kluge służy jako naczelny dowódca frontu zachodniego. I w tym miejscu chcemy Państwa uspokoić, bo pewnie część z Was może czuć lekkie zmieszanie, czemu my tak piorunem biegniemy przez te wszystkie kampanie i te wszystkie bitwy. Szanowni Państwo, my specjalnie nie pochylamy się zbyt szczegółowo dziś nad Fall Weiss, Fall Gelb, bitwą nad Bzurą, Sommą, pod Moskwą, Kurskiem. My do tego wrócimy w osobnych odcinkach. To są tak fajne, wdzięczne i wielkie tematy, że naprawdę zasługują na coś odrębnego. Skupmy się dzisiaj wyłącznie na samym bohaterze dzisiejszego odcinka. Daje nam ona szansę zniszczenia wszystkiego, co stawia nam opór. Te słowa Hitlera z 16 lipca 1941 roku doskonale pokazują, w jaki sposób próbowano usprawiedliwiać zbrodnie wojenne, o których von Kluge doskonale wiedział. Tak oto podawał Bach-Zelewski podczas swoich zeznań w Norymberdze kilka lat później. Przywódcy na szczycie, którzy są świadomi swojej odpowiedzialności, nie mogą uniknąć stosowania represji z powodu kaprysu poszczególnych dowódców. To uciekanie od decyzji przez tych, którzy pełnią odpowiedzialne funkcje, oznacza tchórzliwe spychanie odpowiedzialności na niższe szarże. Jest jednak oczywiste, że brak jasnych dyspozycji prowadzi do chaotycznych represji. Prześladowania podjęte zarówno przez Wehrmacht, jak i jednostki SS i policji na dłuższą metę nie doprowadziły do realizacji ich oficjalnego celu. Ten fakt ciągle konstatowano na naradach. Co więcej, walki z partyzantami stopniowo wykorzystywano jako wymówkę do podejmowania innych kroków, takich jak eksterminacja Żydów i Cyganów, systematycznego dziesiątkowania ludów słowiańskich do 30 milionów dusz i terroryzowania cywilów rozstrzeliwaniami i grabieżą. Głównodowodzący, z którymi utrzymywałem kontakty i współpracowałem, na przykład Kluge, znali równie dobrze jak ja cele i metody działań przeciwko partyzantom. No ale szanowni państwo, von Kluge wcale nie jest taki czarno-biały, jak mogłoby nam się wydawać na podstawie dotychczas ujawnionych przez nas źródeł. Przyjrzyjmy się jego romansowi ze spiskowcami, którzy dążyli do zgładzenia Hitlera. Zrobiłem go generałem, żeby wiedział, kiedy ma nie być posłusznym. O tych słowach Fryderyka Wielkiego spośród całej generalicji Wehrmachtu zdawał się pamiętać jako jeden z nielicznych właśnie von Kluge.
Joanna Radgens, wdowa po Karlu Radgensie, wspominała następująco. Kluge powiedział, że z Hitlerem coś trzeba zrobić, że tak dalej być nie może. Wiadomo także, że często miewał ostre starcia z Hitlerem i jasno przedstawiał mu swoje opinie. Dlatego von Tresckow i całe jego otoczenie byli pewni, że będzie współdziałał. No właśnie, ale jaki właściwie stosunek łączył Tresckowa i von Klugego? Doskonale podsumował to Rudolf von Gersdorf. Zegarmistrz, który codziennie rano nastawiał zegarek von Klugego tak, że ten przez cały dzień chodził i dzwonił, ale kiedy stanął, to tylko Tresckow potrafił go znowu nakręcić. Niestety stawał dosyć często. Paradoksalnie von Kluge doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że obecny sposób prowadzenia wojny przez Hitlera nieuchronnie prowadzi Niemcy ku zagładzie. Zdawał sobie również sprawę z tego, że jedyną szansą na odwrócenie tej sytuacji jest fizyczna eksterminacja Führera. Brakowało mu jednak determinacji i konsekwencji. Jak wspomina Philipp von Boeselager, kiedy Hitler zapowiadał się z wizytą w grupie Armii Środek, natychmiast podjęto przygotowania. Powiedziałem Klugemu, że prawdopodobnie Hitler nie wyjdzie ze sztabu armii żywy. Kluge tylko kiwnął głową. Czterej oficerowie oddziału konnego mojego brata i czterej oficerowie ze sztabu grupy armii byli gotowi strzelać do Hitlera. Jasne było, że można to zrobić tylko w kasynie, gdzie Hitler chciał wygłosić krótkie przemówienie do ogółu oficerów. Wszystko zaplanowano ze szczegółami, gdzie będzie siedział Hitler, gdzie Himmler, a gdzie zamachowcy. Dokładnie omówiono, kto do kogo ma strzelać. Poza tym wielu strzelców miało strzelać jednocześnie, żeby skoncentrować ogień. Wszystko było zapięte na ostatni guzik, kiedy nagle okazało się, że Himmler nie przyjedzie. Wobec tego Kluge odwołał zamach. Oficer sztabu generalnego Philipp von Boeselager, już nieraz przywoływany dzisiaj przez nas, tak oceniał ówczesną decyzję von Klugego. Kluge dowiedział się, że Himmler, początkowo mający też przyjechać, nie będzie towarzyszył Hitlerowi. Wobec tego uznał, że gdy Himmler dowie się, iż Hitler zginął w zamachu dokonanym przez armię, może dojść do wojny domowej między Wehrmachtem i SS. Jeśli tak było, to Kluge działał w pełni odpowiedzialnie. Mógł kierować się względami pragmatycznymi, żeby jeszcze nie zabijać Hitlera. Z pewnością jednak jakąś rolę odegrał tu również brak zdecydowania rozdartego wewnętrznie feldmarszałka, który stawiał posłuszeństwo ponad sumieniem. Tresckow chyba przeczuwał, że Kluge się wycofa i przewidująco przygotował alternatywny plan.
O tym alternatywnym planie to my jeszcze Państwu kiedyś opowiemy, bo to jest tak niezwykła historia, tak niezwykły zbieg okoliczności, że zasługuje na odrębny odcinek. Póki co von Kluge. Czemu się wycofał? Ten człowiek wręcz panicznie bał się przejścia do historii jako zdrajca narodu. On w przeciwieństwie do pozostałych spiskowców nie potrafił rzucić na szalę swojego dobrego imienia czy życia, nie potrafił postawić wszystkiego na jedną kartę. Jak wspomina Alfred von Hofacker, mój ojciec wraz ze Stülpnaglem udał się do rezydencji von Klugego, żeby wymusić na nim zgodę. Skończyło się to jednak stale powtarzanym powiedzeniem von Klugego, który tymczasem dowiedział się, że zamach się nie udał. Powiedział tylko: cóż, gdyby ta świnia nie żyła. Po zamachu w Wilczym Szańcu i po fali represji i prześladowań właściwie nikt nie odważył się już przeciwstawić Hitlerowi. No von Kluge niby poczyniał jakieś tam nieśmiałe kroczki, żeby Hitlera uświadamiać w tym, że wojna jest przegrana, ale po pierwsze Führer za bardzo nie chciał tego słuchać, a po drugie von Klugemu te wątpliwości wcale nie przeszkadzały w tym, żeby wrócić potem do karnego wykonywania rozkazów, do opracowywania taktyk, strategii oderwanych od rzeczywistości, czy po prostu do prowadzenia działań, które w swoim ostatecznym rozrachunku mnożyły tylko ofiary i przedłużały agonię Europy. 17 lipca 1944 roku, w związku z tak zwaną nieudolnością w prowadzeniu działań wojennych przeciwko aliantom, von Kluge zostaje odwołany ze stanowiska naczelnego dowódcy frontu zachodniego i zwolniony ze służby. W drodze powrotnej do domu zatrzymuje się na odpoczynek pod Verdun i w miejscu, w którym w poprzedniej wojnie został bardzo ciężko ranny, popełnia samobójstwo, zażywając cyjanek. W tym miejscu warto, szanowni państwo, podkreślić, że historycy wcale nie są tacy pewni, czy aby na pewno von Kluge popełnił samobójstwo z własnej nieprzymuszonej woli. Pojawiają się głosy, że tak samo jak Rommla, ktoś go do tego samobójstwa zmusił, albo że wręcz ktoś von Klugego pozbawił życia, pozorując jedynie samobójstwo. Jak było naprawdę, prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy, a my póki co stawiamy kropkę. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcamy do subskrypcji kanału, odwiedzenia naszej strony internetowej regiment73.pl, zerknięcia na naszego Facebooka i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres.